Odmówił wcielenia się w Hana Solo w Gwiezdnych Wojnach. Nie chciał też być Edwardem Lewisem w Pretty Woman. Prawie nie został Michaelem Corleone w Ojcu Chrzestnym, bo Paramount wolało w tej roli kogoś wówczas bardziej znanego, jak Warren Beatty czy Robert Redford. Michaelem jednak, dzięki naciskom samego Coppoli, został. Jednak wszystko u Ala zaczęło się tak naprawdę od teatru. Młody Pacino występował w off-broadwayowskich spektaklach, dorabiał na boku, bo pieniędzy też wciąż brakowało. Aż w końcu przyszła przełomowa rola w sztuce The Indian Wants the Bronx w 1968 roku. Rok później zadebiutował na ekranie w mało udanym filmie Ja, Natalia, gdzie wcielił się w drugoplanową postać Toniego.
You have a nice body, you know that?
You think so?
Yeah.
Główna rola przyszła niewiele później, bo w 1971 roku z filmem Narkomani Jerry'ego Schatzberga, do którego scenariusz współtworzyła Joan Didion. I to właśnie w roli uzależnionego od heroiny Bobiego wypatrzył go Francis Ford Coppola. I tak oto zaledwie trzecia rola filmowa okazała się w karierze Pacino jedną z tych największych, a już na pewno najbardziej medialnych. A niewiele przecież brakowało, żeby Corleone Pacino nie powstał. Studio kręciło bowiem nosem, że Pacino to chłop nie tylko mało popularny, ale też i zbyt drobny i za niski. Cóż, jak się szybko okazało, nie przeszkodziło mu to w stworzeniu postaci ikony. Po Ojcu Chrzestnym maszyna losująca ruszyła z kopyta. Propozycji ról tylko przybywało. W 1973 roku wybitna kreacja Franka Serpico w filmie Sidneya Lumeta Serpico. Pana od 12 gniewnych ludzi i wyśmienitego Pieskiego popołudnia. No i wiadomo, Sieci, gdzie prawdopodobnie swoją życióweczkę prezentuje Faye Dunaway. Jak nie widzieliście, to obejrzyjcie Sieć, bo to wciąż porażająco aktualny obraz o tym, jak wyglądają media i telewizja.
I don't have to tell you things are bad. Everybody knows things are bad.
W tym samym roku, co ukazało się Serpico, Pacino powrócił do współpracy z Schatzbergiem przy Strachu na wróble, gdzie obok Pacino świetną kreację zaprezentował inny wielki amerykański aktor, Gene Hackman. Potem, wiadomo, druga część, o wiele lepsza od pierwszej, Ojca Chrzestnego z 1974 roku. Potem film prawie że doskonały, z rolami na pewno już fenomenalnymi. Sonnym Ala Pacino oraz Salem Johna Cazale'a, rabujących bank, którego, jak przyjdzie im się prędko przekonać, kasa świeci pustkami.
Huh?
1983 rok to kolejny przełomowy występ jednego z książąt kampowej przesady, odważnych kolorów i pastiszu, czyli Briana De Palmy i jego Człowieka z blizną.
The eyes, Chico. They never lie.
Ale lata 80. to też i czas, gdy Pacino powrócił na deski teatru, a kilka z filmów, w których zagrał, nie okazało się sukcesami finansowymi, co w przyszłości